I don't have any coupons. How about some ammo?
Cześć, witam Was bardzo serdecznie i my w tym odcinku kontynuujemy wykonywanie naszych aktywności pobocznych. Nie wiem, czy chcę do tej skrytki włazić, chcę tu się dostać i na pewno do tej skrytki. Tu będziemy musieli umieścić wódkę. Tu mamy zadanie główne, więc sobie spróbujemy to wszystko ogarnąć w tym odcinku. Jeszcze jasno, słuchajcie. Też jesteśmy przeładowani, ponieważ zabraliśmy te pakunki. Dobra, to jest tam gdzieś. A, tylko z tym przeładowaniem, a jakbym sobie włożył artefakt, to może bym na chwilę nie był przeładowany, nadal bym był. Co ja mogę zrobić? To... Gdzie jest ta skrytka? 57 metrów pewnie na tym budynku, bądź na tym dźwigu. Z dwojga złego bym wolał budynek jakiś.
Guys, Timoha's down!
Did you do this? I'm talking to you, guy. Did you waste our buddy Timoha?
A, zaryzykuję.
Yeah, I killed him. And I just might kill you too.
Take it easy, guy. If you took him out, fine. That's between you and him. Just toss us a few coupons and we will pretend we didn't see nothing.
I don't have any coupons. How about some ammo?
No, powolutku, powolutku.
Nobody here. Put down your gats.
There's no hiding from us! Cover me! I gotta move.
Że on musiał wyleźć, kiedy próbowałem grę.
Get over here, you pussy.
No chumps inside. Chill out. Get over here, you pussy! Incoming! Yeah!
Mieliśmy to załatwić po cichu, zobaczcie.
Get over here, you pussy!
A już wódki kozak nie mam. Ja ją wychlałem całą. Nie no proszę, jest wszystko na swoim miejscu. O, zwalaj mnie, dawaj. Co lepszego. Gdzie on leży? Gdzie on siedzi? Na dole? Też wiecie, nie chcę tu bez latar iść, bo jest strasznie ciemno. Dużo fantów mieliście tu, panowie.
I po co było chojraczyć? Ale wielki chleb! Ja pierdziule, ciekawe ile on jest warty w ogóle. A wiecie co jest najgorsze? My nadal tej skrytki nie mamy. 7 metrów. 5 tam. Tu jest. Ale bym ją ominął. Frajerzyna ze mnie. Dobra, możemy ruszać na łowy. Oznaczmy sobie w takim razie miejsce naszej... Tu jest coś ciekawego jeszcze. Teraz ja stąd nie wylezę. To jest tam. Tamte opuszczone budynki to może niekoniecznie. Za wiele to wy panowie nie macie, czyli co tam podążamy, to jest 400 metrów chodobiegu naszego. To odznaczmy. No, lubię mieć wszystko tutaj uporządkowane jednak. Wszędzie cholera daleko. Wszędzie daleko. Słuchajcie. Generalnie ja zrobię tutaj cięcie wam, żeby nie biec tym spacerkiem do tamtego miejsca docelowego. I widzimy się na miejscu, no oczywiście chyba, żeby coś się wydarzyło pod drogą. No i jesteśmy 80 metrów przed tak naprawdę, przed naszym zadaniem, ale to nie jest najważniejsze, co wam chcę pokazać. Z tego względu, spójrzcie, to jest zbroja. Nie wiem, skąd się taka wzięła, w postaci chlebka. Ciekawe, jak ja wyglądam w niej. I wygląda ona zacnie w porównaniu do tej mojej zniszczonej. Tutaj musimy znaleźć tą skrytkę, tak? Mówicie, że tu na dole przeżyję? Kurwa, co tu?
Ja tam nie chcę złazić. Kurde, też ta stamina, bo to... A. Okradniemy. Ale wódkę wsadzimy. Chociaż tyle będziemy na tyle honorowi. Dobra, jak to się ma teraz na mapie? Nawet dziennik. A, na zdrowie, widzicie, nie zalicza nam tego zadania, ale mamy fajne skrytki. Tu coś jeszcze lata, widzę, słyszę w oddali. Dobra, tu jest ta zajebista skrytka, która miała coś kryć mocnego. 200 metrów. Ja pierdzielę, ta stamina. Tak idąc, to wiecie, my za pół wieku. Kurwa, co tam się dzieje? Na chwilę zgaszę latarkę. Zgaszę, tak się mówi? Czy wyłączę? Ja wam powiem, że tu jest fajna lokalizacja. Tu by można było na pewno... Ja pierdzielę! To tylko on tu. Dobra. To całe szczęście. Czy ja bym chciał to eksplorować z wami? Do autobusu. W autobusie jeszcze nigdy nas nie było. Ale czad! Ale czad! Dobra, jeszcze jeden sobie ogarniemy. Może by tu coś leżało. Tak wszystkich miejsc bym nie chciał. Na pewno jest to dobrze ukryte, jeżeli tu coś jest. Ja myślę, że idziemy dalej do skrytki. Tylko sobie przegryzę coś.
Tu. Mam przeczucie, że ona jest tu w tunelu. I tu ma być coś zarypiste. Nie. Nie? Sporo macie tych energoli. Granat. I skrytka. W dobrej jakości. Obrażenia mniejsze. Tak, wszystko złej jakości. To jest wtedy ten problem. Ten ból dupy. To jest ten ból dupy. Ale się zalałem krwią. Jeszcze nigdy w takiej sytuacji nie byłem. Dobra, ale mamy ogarnięte tą skrytkę. Wiemy, że tam nie podchodzić lepiej. Przejdziemy sobie górą. Co on się teraz zjawił? Nagle? Ja pierdolę, czemu ja zawsze mam nieprzeładowaną?
Ten jest jakiś łomny. Mamy ciebie, brachu, kurwa. Jak ja ich nienawidzę. Jak ja ich nienawidzę. Jak ja ich nienawidzę. Może oni ich wybiją. Może oni ich wybiją. Dobra, zjem coś. Łapcie. Co tu nagle się tyle tych punktów porobiło? O cholera, to wszystko jest tu w jednej lokalizacji, słuchajcie.
So you're the one that robbed my stashes, you asshole!
Pewnie, że złoiłem twoje skrytki. Skąd on wiedział, że ja złoiłem jego skrytki? To jest też dobre pytanie. Dobre pytanie, jakie tu są ciała oznaczone też. I to wygląda, żebyśmy mieli tu wszystko. I gdzie ja bym miał wrócić? Porozmawiaj z Diodą. Sfory Hurono, wróć do Pijusa. Będziemy mogli mu coś ściemnić zapewne. Dobra, tylko gdzie my mamy tego Pijusa? Szkoda, że tego wszystkiego nie oznacza. A oznacza bardzo fantastycznie, czyli możemy tutaj wrócić. Świr, przewodnik. Złodzieje nie mają honoru. Hałda, sobie wrócimy tam na pewno, ale zrobimy cięcie w tym miejscu i na miejscu się widzimy. Jak to brzmi? Dobra, zbliżamy się. Teraz musimy zdać te wszystkie zadania poboczne w pierwszej kolejności. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, on tu jest bliżej.
It's gonna be hard time for the slag heap.
Hi, Stalker. Want a drink?
The kingpins won't be happy if there's nobody here.
Pozbyłem się tych mutantów, ale było ciężko.
I culled those mutants, just like you asked.
Thanks, loner.
600 kuponów ekstra. Gdzie jest ten Pius? Tu.
Take your pick, Stalker. My prices are fair.
You wanted me to find that shipment your courier couldn't deliver.
Yeah, and I'm still waiting for it.
I've got your goods. The job's done.
You're a man of your word, I see. Well, so am I. Your coupons are on the way.
Dobra, ten tysiaka dał. Spróbujmy z nim jeszcze sobie pohandlować.
Take your pick, Stalker. You got some loot? Let me have a look.
Dobra, co ja mówiłem, żebyśmy mogli mu sprzedać? Tak naprawdę ten tłumik jeden. Chcę jedną sztukę.
Wydaje mi się, że on się nie przyda. Czy ja wziąłem, zebrałem jakąś broń? Nie bardzo. Mnie bardziej by interesowało, kto by mógł naprawić coś. Nie wiem, czy to może warto trzymać do naprawy, jak mamy ten chlebek czaderski. Nie jestem przekonany.
I hate garbage trade. Those thugs think I shit guns. I gotta haggle for every piece you guys bring me, damn it. Bring back some loot next time.
No co, to nie było złe? Skrzynka. Dobra, słuchajcie, ja mu jeszcze sprzedaję pistolecik, bo zauważyłem, że mamy go ekwipunku i ten.
Take your pick, Stalker. You got some loot? Let me have a look.
I to powinno nam dać kasy 16 tysięcy, bardzo fajnie.
Bring back some loot next time.
Następnym razem z pewnością przyniosę tobie coś lepszego, bardziej wartościowego. I tutaj nic więcej nie mamy. Misja poboczna dostępna jedynie, byśmy mogli coś w stylu zabicia mutantów i porozmawiać z Diodą możemy, ale to już zrobimy, słuchajcie, w kolejnym odcinku. Cześć!